Śląski Oddział Straży Granicznej podsumował rok 2025. W przesłanym do nas komunikacie prezentuje garść statystyk. Podczas kontroli granicznych na lotnisku w Katowicach-Pyrzowicach funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej odprawili ponad 3 miliony 600 tysięcy osób oraz 20 289 samolotów. Zapewnili także na terenie portu lotniczego bezpieczeństwo prawie 7 milionom 400 tysiącom pasażerów w ruchu lotniczym. W 2025 roku funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej przeprowadzili 2436 kontroli legalności pobytu cudzoziemców przebywających na terytorium Polski. Kontrole objęły łącznie 6138 osób. Przeprowadzonych zostało także 305 kontroli legalności zatrudnienia cudzoziemców i wykonywania przez nich pracy. Wydano także 2002 decyzje zobowiązujące obcokrajowców do opuszczenia terytorium naszego kraju, w tym 266 decyzji zostało wydanych ze względu na zapewnienie bezpieczeństwa i porządku publicznego. Rozbito 8 grup przestępczych zajmujących się przestępczością zorganizowaną. Wobec 262 osób skierowano wnioski o ukaranie do właściwych sądów. Funkcjonariusze Śląskiego Oddziału Straży Granicznej wystawili 1302 mandaty na łączną kwotę ponad 440 tysięcy złotych.